I on mówił tak, że właściwie zaangażowanie, relacja pomiędzy przełożony podwładny można by sprowadzić bardzo prymitywnie, bardzo kolokwialnie do dwóch takich alegorii. To znaczy one-night stand, czyli relacja na jedną noc i małżeństwo. I małżeństwo. I wydaje się, że jak Państwo nałożycie tego rodzaju kalkę, ja nie będę tego wątku już rozwijał, bo on jest sam w sobie dość intrygujący i może być przyczyną następnego naszego śniadania, ale jeżeli Państwo nałożycie na to pewnego rodzaju kalkę swoich doświadczeń, doświadczeń, które wynikają z budowania relacji interpersonalnych pomiędzy podwładnym a przełożonym, które to doświadczenia, jak Państwo wiecie, nie są proste. Wydano tony atramentu na ten temat, napisano wiele case studies i tak dalej, i tak dalej. To wydaje się, że jedna rzecz jest pewna. Jedna rzecz jest pewna. Nie możemy ignorować problemu budowania zaangażowania pracowników, a najlepiej robić to w sposób świadomy, w sposób zorganizowany, w sposób uprocesowiony. To znaczy w sposób oparty o rzetelne badanie porównawcze, które to badanie będzie, proszę Państwa, pewnego rodzaju wskaźnikiem dla nas, jak powinniśmy, jakie procesy, jakie zachowania, jakie procedury powinniśmy wdrożyć w naszym przedsiębiorstwie, aby to zaangażowanie poprawić, aby nie było to zaangażowanie typu one night stand.